Dziś jesteśmy w Golubiu-Dobrzyniu. Spotkamy się z kobietą, która wspólnie z mężem prowadzi aż 4 sklepy. Ale zanim zdradzimy więcej szczegółów, zapytam wprost. Natalio, czym się zajmujesz?
Prowadzę razem z mężem lokalną firmę w naszym rodzinnym mieście w Golubiu-Dobrzyniu.
4 sklepy, mnóstwo obowiązków i ogrom pracy. Chcecie wiedzieć, jak nasza bohaterka do tego doszła? Zaraz to sprawdzimy. Skąd w ogóle pomysł, aby otworzyć pierwszy sklep?
Słuchaj, to nie było tak od razu, że my otworzyliśmy sobie i ten pomysł wziął się tak od dziś. Ja byłam na studiach, studiowałam dziennie na Uniwersytecie Mikołaja Kopernika w Toruniu i tak ułożyłam sobie plan, że zauważyłam, że mogę sobie dorobić. Byłam wtedy studentką, potrzebowałam pieniędzy i znalazłam tutaj w naszym lokalnym mieście taką pracę dorywczą właśnie w sklepie spożywczym. Pracowałam w nim 1,5 roku, jak dobrze pamiętam. Zaszłam w ciążę i wtedy poszłam na chorobowe. I krótko przed moim rozwiązaniem, 2 tygodnie gdzieś przed moim rozwiązaniem, dostałam telefon od tej szefowej. Przyjechała i zaproponowała mi właśnie przejęcie sklepu, ponieważ ona musiała stawić się na zabieg. To była bardzo spontaniczna decyzja, no bo ja tutaj zaraz rodzę, jestem jeszcze nadal na studiach i co tu zrobić? Mój mąż, obecny mąż wtedy był moim chłopakiem, był zawsze odważniejszy, ja troszeczkę mniej, ale powiedział, że bierzemy, damy sobie radę, widział mnie w tym, więc mówię dobrze. Kolejny sklep pojawił się już, gdy byłam w drugiej ciąży. Byliśmy na kawie u mojego brata i tak powiedział mi, wiecie co jest na sprzedanie? Zielony sklep naprzeciwko mojego domu. To był taki charakterystyczny element w naszym mieście, ten zielony sklepik. Mój mąż z ciekawości następnego dnia wybrał się do spółdzielni, bo to był sklep spółdzielni, dowiedzieć się, o co chodzi w tej sprzedaży. Ja w tym czasie gotowałam obiad, on przyjechał do mnie z fakturą, że zakupił ten sklep. No i wtedy zaczęliśmy remont tego sklepu.
A ja właśnie chciałam zapytać, czyli ten pomysł, aby otworzyć własny biznes, pojawił się, kiedy dostałaś tą propozycję, czy może już od samego początku wiedziałaś, że ty chcesz mieć swoją własną firmę?
Ja nie miałam tego pomysłu, żeby mieć swoją firmę. Mój mąż prowadził ją wcześniej, ale to sam, jeszcze zanim byliśmy razem. Ja nie wiedziałam w ogóle, co mam robić. Ja byłam na studiach, kończyłam wtedy magisterkę, tutaj sobie jakoś dorabiałam, ale byłam w ciąży. Nie wiedziałam wtedy, co będę robiła. Ale jednak myślę, że ten bakcyl we mnie jest już od małego. Moi rodzice prowadzili sklep spożywczy, 2 nawet sklepy spożywcze, kiedy byłam mała. Myślę, że po prostu to płynie we krwi.
A co było najtrudniejsze? Jak wyglądały początki w prowadzeniu własnej działalności?
Chyba z mojej perspektywy zarządzanie jednak naszymi pracownikami. Ja najmłodsza, trochę dziwnie się czułam wśród troszeczkę starszych ode mnie pań i te pierwsze decyzje takie poważniejsze podejmował jednak mój mąż, albo po prostu podejmowaliśmy je razem, ale on wtedy rozmawiał z naszymi pracownicami. Ja się troszeczkę wtedy jeszcze krępowałam, musiałam do tego po prostu dorosnąć.
A który sklep jest Ci najbliższy i dlaczego?
Przed tutaj wywiadem rozmawialiśmy, że nasza Pella, mamy ją dopiero od kwietnia, ale tak naprawdę myślę, że to był strzał w dziesiątkę dla mnie, ponieważ jak widzisz tutaj kobiece sprawy, ciuszki, ja to uwielbiam. Jednak Baja to jest taki sklep, który stworzyliśmy od podstaw. Nie przejmowaliśmy od nikogo. O działkę zawalczył mój mąż. Płyty, kupowanie, stawianie, to wszystko było naszym pomysłem. Co tam będzie, to wszystko nasz pomysł, także to jest takie nasze dziecko.
Jak wygląda współpraca z mężem podczas prowadzenia wspólnej działalności?
My się razem uzupełniamy. Mąż jest odważniejszy, ja czasami trochę się denerwuję, nie chcę podjąć decyzji, bo się boję, ale kiedy już to zadanie dostanę, ja daję z siebie 100% i myślę, że mąż jest z tego zadowolony. Ale myślę, że wspólna praca również pozwala na zrozumienie takich problemów zawodowych i wtedy razem je rozwiązujemy, nie?
A prowadzenie sklepu w mniejszym mieście to raczej szansa, czy bardziej większe ryzyko?
Nie prowadziłam nigdy działalności w dużym mieście, ale myślę, że troszeczkę też jest to ryzyko. Mamy mniejszy rynek, mniejszą klientelę, musimy się do nich dostosować, ale staramy się rozwiązywać te problemy, nasze zadania. Ja to lubię.
Jakie twoje cechy charakteru są ci najbardziej pomocne w prowadzeniu biznesu?
Uważam, że determinacja w dążeniu do celu. Ja ogólnie lubię poznawać świat, dlatego może te sklepy każdy charakteryzuje się inną dziedziną, odnajduje się w tym, ale także komunikatywność. Ja się nie boję rozmawiać z ludźmi.
Co poradziłabyś młodym osobom, które jeszcze nie wiedzą, co chcą robić w życiu?
Przede wszystkim, żeby się nie bały, bo tutaj podstawą jest odwaga. Ja może troszeczkę miałam w sobie tego strachu, ale miałam przy sobie Pawła, który mnie prowadził do przodu i mówił: dasz radę, ty jesteś silna, razem stworzymy coś. No i się udało.
Jedno małżeństwo, cztery sklepy i historia, która pokazuje, że odwaga i konsekwencja mogą zmienić życie nie tylko właścicieli, ale również i lokalnej społeczności. A może właśnie ty masz w głowie pomysł na coś swojego? Pomyśl o tym i idź przed siebie.